Bieszczady jakie są, każdy widzi, ale wędrując po nich coraz napotykamy jakieś ślady przeszłości. A to cmentarz, albo ruinę budowli, albo drogę wiodącą donikąd. I wtedy rodzi się w nas refleksja. Jak Bieszczady wyglądały kiedyś, jacy tu ludzie żyli i co się z nimi stało. Jeżeli odeszli, to dokąd i dlaczego? Jacy ludzie? Tacy sami jak my. Mieli podobne zmartwienia i troski, tak samo kochali, wierzyli w Boga i zachwycali się urodą tych gór. Najwięcej było bojków bieszczadzkich, ruskich górali. Ludzi bardzo biednych i pracowitych, ale przecież państwo wiecie tak samo dobrze jak ja, że samą pracą nie zawsze można się wzbogacić. Przeto wielu z nich imało się zbójectwa i w ten sposób dorabiało sobie do gospodarstwa. W czasie lustracji królewskiej wsi Wołosate w połowie siedemnastego wieku zanotowano, że mieszkają tam sami furtaci. Furtaci, czyli złodzieje. Drugą nacją pod względem liczebności byli Żydzi. Brodaci, pejsaci w czarnych hałatach. Od nich zależała koniunktura gospodarcza. Stary Rand miał taki obnośny kramik z igłami, nićmi, guzikami. Całe życie chodził od wsi do wsi i handlował. Z tego, co zarobił, kupił karczmę synowi w Tarnawie Wyżnej. Z tej karczmy był taki zysk, że jego wnuk został właścicielem sześciu folwarków. Oczywiście, kiedy je kupował, były zupełnie nierentowne, ale w krótkim czasie doprowadził je do stanu świetności. Ten wnuk, Mendel Rand, powiedział kiedyś, że jego konie mają lepsze derki niż ruscy księża ornaty. Polaków w Bieszczadach było ledwie pięć procent, czyli co dwudziesty. Przeważnie urzędnicy, posesjonaci, trochę szlachty zagrodowej. Na początku dwudziestego wieku było tu ponad sto cerkwi, trzynaście synagog i kilka mniejszych żydowskich domów modlitwy. I tylko sześć kościołów. Skąd ja to wszystko wiem? Ano z tej książki Bieszczadzkie losy, którą zresztą sam napisałem. Posłuchajcie Państwo jej fragmentu.
Jerzy Makar urodził się w Hulskiem. Przed ostatnią ze światowych wojen był strażnikiem celnym w Wołosatem, Siankach i Roztokach Górnych. Godzinami snuł swoje opowieści o bieszczadzkich srulach i mośkach, sterczących po kilkanaście godzin dziennie za szynkwasem, o świaszczennikach, co byli wyrocznią dla swojego ludu. Karczma była w każdej wsi, czasem dwie, a nawet trzy, zawsze w pobliżu cerkwi. Karczma i cerkiew to dwie czasze klepsydry, w których przesypywała się doczesność i wiekuistość. I właśnie od rozmowy o bieszczadzkich cerkwiach zaczęła się moja znajomość z Pawłem Kusalem z Leska, która zaowocowała między innymi felietonem filmowym Pocztówkowa historia Bieszczadów.
Pocztówką zająłem się kilkanaście lat temu. Z początku zacząłem zbierać tylko Lesko, ale z czasem powiększyłem swoje zbiory do całych Bieszczadów. Ustrzyki, Lutowiska, Czarna, Cisna, Baligród i wszystkie pozostałe miejscowości, z którymi mogłem coś mieć kontakt. Im dłużej siedziałem w tym temacie, tym bardziej dochodziłem do wniosku, że to są rzeczy bardzo często unikatowe, niepowtarzalne i że jestem jedynym prawdopodobnie posiadaczem tych rzeczy. I postanowiłem to zebrać w jedną wielką całość i wydać w postaci albumu, żeby to stało się nie tylko moją własnością, ale dotarło do szerszego grona. Do kartek przywiązałem większą wagę dopiero wtedy, jak trafiłem na kartki, zdjęcia, które praktycznie nie wiedziałem, co to co przedstawiają, co to może być z terenu Ustrzyk czy Leska. Trafiając na kartkę ze spaloną synagogą z szesnastego roku, nie, nie przywiązywałem w ogóle wagi do tego, co to jest, że taki budynek w ogóle w Ustrzykach znajdował się. Dopiero grzebiąc dłużej odnalazłem, że to są ruiny synagogi. Tak samo ruiny rynku, drog, dróg dojazdowych. To były zdjęcia naprawdę rewelacyjne. Wręcz unikatową pocztówką w skali całego województwa była wydana przez Roberta Barańskiego kartka przedstawiająca plac trzeciego maja w Lesku. Nawet nikt nie wiedział, że taka kartka istnieje. Dopiero po znalezieniu, po odnalezieniu przeze mnie tej kartki pojawiły się publikacje w innych książkach, że taka kartka istnieje. Nie ma tego nawet Rzeszów, Krosno czy Sanok, a Lesko było tym pierwszym miasteczkiem, które takie coś wydało.
W niedługim czasie później trafiłem na drugą taką samą pocztówkę, też potrójną, z tym, że trafiłem na jedną trzecią tej kartki. Kupiłem przypadkowo na aukcji w Krakowie i z krótkim opisem, bardzo ciekawym. I jest data siódmego kwiecień tysiąc dziewięćset piąty rok i korespondencja. Odznaczenie pańskie wielkie, wielką radość nam sprawiło. Uszczęśliwieni, że Lesko nasze tak zacnych i prawych sędziów kiedyś miało. Życzymy, aby Bóg Najwyższy w tym szczęściu na długo w zdrowiu zachował. I myślałem, że to zostanie tajemnicą, kto to napisał i do kogo to zostało wysłane. Ale życie sprawiło mi niespodziankę. Rok później na giełdzie, na aukcji pocztówek w Krakowie pojawiła się druga część tej pocztówki z dokończoną korespondencją. Zawsze życzliwi Barańscy, czyli właściciel, wydawca tego, tej kartki, Robert Barański, wysyłał tą kartkę do jakiegoś pana odznaczonego, ale nie ma niestety do kogo została wysłana. Najstarszą pocztówką, jaką posiadam w swoich zbiorach, prawdopodobnie najstarszą, jest pocztówka przedstawiająca ruiny zamku Sobień w pięknym ornamencie kwiatowym, secesyjnym i to jest na pewno kartka dziewiętnastowieczna. Niestety nie posiada obiegu pocztowego i trudno określić dokładnie datę. Kartką obiegową z konkretną datą jest kartka trójwidokowa przedstawiająca Lesko, datowana na drugi lipiec tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. I drugą w kolejności jest kartka z Ustrzyk, też trójwidokowa, z datą trzydziesty pierwszy grudzień tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Obie kartki są tego samego fotografa ze, z województwa śląskiego, Bettera. Następną bardzo ciekawą pocztówką jest pocztówka dwuczęściowa z Lutowisk, przedstawiająca aptekę i cerkiew. Napisy w języku polskim i ruskim. Na rewersie bardzo ciekawa korespondencja w języku ruskim o nauczycielce, która chodzi codziennie z Wołosatego do Lutowisk do szkoły. trzydzieści kilometrów, w nawiasie cztery mile. Kamieniołom pod Leskiem w czasie eksploatacji jeszcze z czasów przed pierwszy, sprzed pierwszej wojny światowej. Stąd wożono kamień do budowy twierdzy między innymi w Przemyślu, koszarów wojskowych w Sanoku i drogi w stronę Ustrzyk.
Widok kamieniołomu pod Leskiem parę lat później w czasie eksploatacji. Widok kamienia leckiego po zakończeniu eksploatacji kamieniołomu. Bardzo ciekawą rzeczą jest yy, pocztówka propagandowa niemiecka z okresu pierwszej wojny światowej z terenu Dwernika, przedstawiająca, jest cały zestaw tych pocztówek, ja posiadam trzy. Pierwsza z nich przedstawia cesarza niemieckiego, któremu generał Emisz przedstawia wykład o przeprawie przez San w Dwerniku. Druga pokazuje miejsce forsowania Sanu pod Dwernikiem i potężny most pontonowy niemieckich oddziałów z samochodem włącznie generała przy forsowaniu przez rzekę San, też w miejscowości Dwernik. Stare pocztówki, zwłaszcza te przedwojenne, sprzed pierwszej wojny światowej, to idealny dokument o miejscowościach, które już nie istnieją. Przykładem takim jest miejscowość Sianki u źródeł Sanu. Miejscowość, która kiedyś liczyła około tysiąca pięciuset mieszkańców. Posiadała kilka młynów, kilka cerkwi, młyny wodne, młyny parowe, stację kolejową, szkołę, pocztę, kilka letnisk, domów turystycznych. W tej chwili po polskiej stronie nie ma śladu, są tylko ruiny i, i kawałek cmentarza przy dworze Stroińskich, też już nieistniejącym. Ja te Sianki też posiadam na pocztówkach i dosyć dużo tego jest materiału przedstawiającego między innymi cmentarze pierwszowojenne, mogiły zbiorowe, pojedyncze, przejście graniczne przed frontem, po froncie pierwszowojennym. Kilkanaście pocztówek datowanych jest na okres pierwszych dni pierwszej wojny światowej.
Wysyłano je z transportów kolejowych, które przemieszczały się na linię frontów. Nawet bardzo często nie posiadają znaczka pocztowego, jedynie tylko nadruk poczty, stempel pocztowy, Feldpost i data czternastego sierpień, dziesiątego sierpnia czternastego roku. Wiele pocztówek przedstawia nieistniejące już obiekty. Drewniany kościółek przy dworcu kolejowym, szkoła, schroniska kolonijne, schroniska dla narciarzy.
I wtedy pan Paweł zapytał, co trzeba zrobić, żeby wydać te pocztówki w formie albumu.
Zapytałem dlatego, że zbierałem to wiele lat, nazbierałem tego bardzo dużo z terenu powiatu, byłego powiatu leskiego i chciałem to wydać w postaci albumu, żeby udostępnić nie tylko swoim najbliższym, ale ogółowi, całemu społeczeństwu. Nie bardzo wiedziałem, jak to zrobić. Zwracałem się do władz gminy, do sponsorów różnych, ale jakoś to nie wyszło. I wtedy na naszej drodze pojawił się pan Andrzej Potocki, który obiecał mi pomóc. I tak to się stało.
A zatem na pytanie, co trzeba zrobić, odpowiedziałem, trzeba spotkać się z Arturem Batą.
No i spotkaliśmy się. Kiedy zobaczyłem ten imponujący zbiór pocztówek, pomyślałem sobie, to, to się musi wydać. Choćby nie wiadomo co. Trochę to trwało, no bo prawie rok. Trochę to kosztuje, ale myślę, że warto było, no bo chyba piękniejszego zbioru pocztówek to tutaj na tym terenie nikt nie ma, a poza tym to jest tak wspaniały dokument, o jakim tylko można by było marzyć. Przecież to są Bieszczady, których nie ma. A tutaj one jakby ożyły, wróciły do nas w postaci właśnie tych pięknych, kolorowych i czarno-białych pocztówek.
Tak więc ukazanie się tego albumu to także w części zasługa naszego rzeszowskiego ośrodka telewizyjnego. Zawsze fascynowała mnie historia Woli Michowej, niegdysiejszego miasteczka położonego u stóp granicznego Beskidu. Wola Michowa przestała istnieć w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Dosłownie, nie w przenośni. Parę lat później zbudowano tu kilka domów, oborę i więzienie. Taką namiastkę ludzkiej, nieludzkiej osady. Przeszłość okryto zmową milczenia. Zobaczmy zatem fragmenty mojego felietonu Zaginione miasteczko. Zrealizowany został wczesną wiosną, stąd na planie jest jeszcze śnieg.
Poszukiwanie zaginionego miasta w Bieszczadach wydaje się zajęciem zgoła fantastycznym. Nikt przecie, albo wręcz niewielu słyszało, by w głębi gór było kiedykolwiek jakieś miasteczko. A jednak w wieku osiemnastym prawa miejskie miała Wola Michowa. Dziś ledwie osada z osiemdziesięcioma stałymi mieszkańcami. Na starych planach katastralnych widać zaznaczony rynek, cerkiew, młyn i żydowski cmentarz. Miasto nigdy nie osiągnęło większego znaczenia. Przed końcem dziewiętnastego wieku zamieszkiwało tu około tysiąca osób, w dwóch trzecich Łemków i w jednej trzeciej Żydów. Żyła też w miasteczku jedna polska rodzina. Cerkiew w Woli Michowej wzmiankowana jest już w tysiąc pięćset trzydziestym roku. Prawdopodobnie była drewniana, nieduża. Lokacja wsi w dobrach królewskich starostwa sanockiego, zapewne powtórna na prawie wołoskim, nastąpiła w szesnaście lat później. Prawa miejskie przyznano jej około tysiąc siedemset trzydziestego roku za czasów Augusta drugiego Mocnego. Miasteczko bowiem pozostawało w królewskim władaniu. Początkowo ustalono sześć rocznych jarmarków, cotygodniowe targi, wytyczono rynek i plac targowy. W dziewiętnastym wieku była tu poczta, trzyklasowa szkoła, kapelania grekokatolicka i urząd gminy. Wola Michowa prawa miejskie zachowała zapewne do końca osiemnastego wieku. Nie wiadomo, kiedy je utraciła. W czasie pierwszej wojny światowej uległa znacznemu zniszczeniu. W jej pobliżu trwały zacięte walki rosyjsko-austriackie, po których pozostało kilka cmentarzy na okolicznych wzgórzach Krąglicy, Magurycznym i Szczycisku. Jeszcze bardziej tragicznie zapisała się w historii miasteczka druga wojna światowa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Niemcy wymordowali miejscowych Żydów. Miasteczko poważnie ucierpiało także w czasie walk w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W rok później rzekomo dobrowolnie wyjechało na Ukrainę kilkadziesiąt łemkowskich rodzin. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wysiedlono także na Ukrainę resztę mieszkańców. Puste domy spaliła ukraińska powstańcza armia. Ostateczna zagłada miasteczka nastąpiła w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Wola Michowa zupełnie opustoszała. Zlikwidowano posterunek milicji i placówkę W O P u. Ludzie ponownie zaczęli się tu osiedlać w dziesięć lat później. Nowa historia Woli Michowej rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Spróbujmy jednak poszukać śladów po dawnym miasteczku.
Naszym przewodnikiem będzie Wojtek Gosztyła, gospodarz schroniska turystycznego w Woli Michowej.
Często przy, przyjeżdżający tutaj do mnie goście do schroniska mówią mi: panie, przecież tutaj nic nie ma, gdzie, gdzie byśmy przyjechali, czy tu życie nie istniało? No cóż im mogę wtedy opowiedzieć, biorę ich na jakiś wzgórek i opowiadam o okolicy, więc dopiero wtedy otwierają im się oczy, że jednak tutaj życie tętniło. Tak spacerujemy tutaj po Woli Michowej, to czuć, czuć jeszcze tego ducha, ducha z przeszłości.
Czasami w zupełnie odludnym miejscu, takim jak to, spotykamy kapliczkę. I bywa, zastanawiamy się, kto i dlaczego ją tu postawił. Ale to odludne dzisiaj miejsce tętniło kiedyś życiem, bo kapliczka stała przy wiejskim gościńcu. Teraz nie ma tu wsi i dawne drogi zarosły chaszczami. Gdyby nie Wojtek Gosztyła, nie trafiłbym do Balnicy, skąd pochodzi arcybiskup Sułyk, metropolita Kościoła grekokatolickiego w Filadelfii. To dzięki informacjom, jakie mi przekazał, powstała jedna z legend i opowieści bieszczadzkich o cudownym źródle, przy którym postawiono kapliczkę. Na początku dwudziestego wieku przy cudownym źródle w Balnicy postawiono kapliczkę. Kapliczkę otoczono murem z dzikiego kamienia, a tuż obok wiódł wiejski gościniec, kiedyś oczywiście, bo od pół wieku nie ma już wsi Balnica i droga biegnie w zupełnie innym miejscu. Raz do roku, jeszcze w okresie przedwojennym, z cerkwi balnickiej wychodziła procesja i proboszcz święcił wodę w cudownym źródełku. Tamte misteria tak opisuje Stefan Sułyk, dawny mieszkaniec Balnicy, metropolita Kościoła grekokatolickiego w Filadelfii.
Добре пам'ятаю муровану капличку на долині села Бальниця, а перед нею джерело цілющої води. Перед війною в неділю зіслання Святого Духа по відправі утренній з нашої церкви йшла Do kapliczki i там священник служив божественну літургію.
Dobrze pamiętam murowaną kapliczkę w dolnej części wsi Balnica i znajdujące się przed nią źródło cudownej wody. Rankiem w niedzielę zesłania Ducha Świętego, po odprawieniu jutrzni w naszej cerkwi szła procesja do kapliczki i tam ksiądz odprawiał mszę, po czym święcił wodę w źródle.
Посвятував воду в джерелі, а люди черпали і брали додому.
Ludzie czerpali z niego i brali wodę do domu. Chrystusa Frasobliwego od dawna już nie ma we wnęce kapliczki w Rajskiem. Ten, który zagrał w moim felietonie, pochodzi z moich zbiorów. Ma co najmniej sto pięćdziesiąt lat. Nie dbano o niego, dlatego stracił stopy. Ale bez wątpienia w kapliczce w Rajskiem był kiedyś świątek. Kapliczkę w Balnicy dobrzy ludzie obiecali wyremontować. Może i nad tą w Rajskim też ktoś się kiedyś zlituje. Tu, w Dolinie Sanu, ludzie mieszkali przez piętnaście wieków. Droga, która prowadziła kiedyś do ich wsi, teraz wiedzie znikąd donikąd. Zaczyna i kończy się w Zalewie Solińskim. Ale ileż chłopskich wozów musiało przejechać tędy, by ich koła wyżłobiły tak głęboki wąwóz. Przy tej drodze stoi kapliczka, bo kapliczki stawiano nie tylko przy cudownych źródłach, ale także przy wiejskich drogach, na ich rozstajach bądź na krańcu wsi. Ta kapliczka na końcu wsi Rajskie miała strzec podróżnych, ale miała także strzec wieś, by od tamtej południowej strony Bieszczadu, od Węgier, nie weszła morowa zaraza. Kapliczkę zbudowano z polnego kamienia na zaprawie glinianej. Mury wzmocniono żelaznymi klamrami. Dach pokryto gontem, a jego szczyt wieńczyła baniasta kopuła z żelaznym krzyżem. Kiedy kopuła spadła, ktoś podniósł krzyż i zatknął za spróchniałą krokiew. Do przeszłości Bieszczadów, mam nadzieję, jeszcze nie raz będziemy mogli w moich materiałach telewizyjnych powrócić. Ale póki co zagłębiam się w pana Kusalowe pocztówki.